Akademia Just to Trade. W tym bloku porozmawiajmy o narzędziach analitycznych, które pomogą Ci podjąć właściwą decyzję dotyczącą taktyki zachowania na rynku walutowym. Można wyróżnić dwa główne podejścia do analizy: techniczne i fundamentalne. Ten film opowie o analizie technicznej. Tutaj nauczymy się wyciągać wnioski na podstawie wykresu notowań. Przeanalizujmy terminy tego podejścia. Poziomy wsparcia to poziome linie poprowadzone przez doły cenowe, dołki, w których aktywność sprzedających jest gorsza od aktywności kupujących. Poziomy oporu, poziome linie narysowane przez szczyty cen lub maksima, gdzie presja sprzedających przewyższa presję kupujących. Poziomy te są widoczne we wszystkich skalach, czy to na wykresie dziennym, czy pięciominutowym. Z reguły jeśli cena waha się między poziomami wsparcia i oporu, taki ruch na rynku nazywa się bocznym. Najskuteczniejsza jest taktyka kupowania na wsparciu i sprzedaży na oporze. Trend jest kierunkiem ruchu notowań. Trend może być rosnący i spadkowy. Ukośne linie wsparcia i oporu to narzędzie pozwalające analizować trendy. Jeśli na rynku jest trend spadkowy charakteryzujący się konsekwentnym spadkiem lokalnych maksimów i lokalnych minimów, to linia oporu jest narysowana wzdłuż lokalnych maksimów. Zasadniczo jest to granica trendu spadkowego. Tak długo jak wykres cen znajduje się poniżej tej granicy, istotne są pozycje sprzedaży. Takie pozycje nazywane są również krótkimi lub shortami. W tych momentach, gdy rynek znajduje się w trendzie wzrostowym, linia wsparcia jest rysowana wzdłuż lokalnych minimów i tak długo jak wykres znajduje się nad nim, zakupy lub, jak mówią, długie pozycje lub longi mają sens. Dziękujemy za wybranie Just to Trade. Zobacz inne nasze filmy instruktażowe.